Cześć kochani, jak już niektórzy z Was wiedzą, ja teraz jestem u rodziców. Mam tam odcinki na zaś, tak jak ten, który zaraz będzie leciał. A do Was takie krótkie pytanie, żebyście wybrali, bo jak większość z Was wie, zbliżają się moje urodziny wielkimi, ogromnymi krokami. 25 i nie mogę się zdecydować, czy po prostu wziąć paczkę zdrapek za 250 zł 25 sztuk, czy po prostu wziąć 25 zdrapek z 25 numerem. O, tak. <laughs> Także napiszcie mi w komentarzu, co byście wybrali, a ja się dostosuję pod Was. Buziaczki, miłego oglądania. Dzięki, że jesteście. Pa, pa, pa. Hej, hej, hej. Cześć kochani moi, tu Natalia, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym wstępie przypominam, że na tym kanale trwa rozdanie z okazji 1000 subskrypcji. Także jeżeli jeszcze ktoś mnie nie subskrybuje, to zachęcam zostawić tego suba, wejść w filmik z ogłoszonym konkursem, zostawić komentarz i czekać na rozdanie. Mam nadzieję, że już za niedługo się to uda. I co? A jeszcze przypominam, że trwa konkurs na Tipply, to już takie ostatnie dni, żeby wziąć udział, więc kto jeszcze chce, serdecznie zapraszam. No i co? Dzisiaj przychodzę do Was z rywalizacją krzyżówki ze złotym losem, czyli coś, co się szybko drapie, z czymś, co się masakrycznie długo drapie. Mam numer 11, 12 krzyżówki, złoty los 17 i 15. Zobaczymy, jak ta rywalizacja wypadnie. Wiecie co, ja nie nadrapywałam, w sumie nie wiem dlaczego, mam już w sumie wolne, bo jestem na L4, jak większość z Was wie. Muszę ponagrywać filmiki, chociaż troszeczkę, żeby Wam coś powrzucać, bo jak pojadę, to no i tak będę jechała wcześniej do domu przed tym zabiegiem, więc o Jezu, sorki, żebym miała Wam co powrzucać. Nie gniewajcie się na mnie, że czasami długo Wam nie odpisuję. Na przykład, nie wiem, tak jak ostatnio nie odpisywałam dzień, <laughs> 2 dni, tylko po prostu, no, jeszcze chodziłam do pracy. I miałam trochę zapierdziel. Tak jakby w ogóle nikt nie ma do mnie pretensji, że poszłam. Każdy zna sytuację. Boję się jak cholera, ale będzie dobrze. Nie wiem, ja Wam nigdy nie mówiłam, ale przez takie właśnie problemy z żylakami, z zapychającymi się żyłami mają u mnie w rodzinie babcia z dziadkiem. <clears throat> Babcia jest od strony taty, a dziadek od strony mamy. I to wcale się fajnie nie kończyło, bo dziadkowi 2 tygodnie temu obcięli drugą nogę. Babcia nie ma jednej nogi, a ja mam dosłownie za parę dni będę miała 25 lat i nie wyobrażam sobie w tym wieku stracić jakiejkolwiek kończyny. Tym bardziej, że ja jestem, uważam się, o tak powiem, za obrotną dziewczynę. Wszędzie jestem. <laughs> I jakbym miała być przykuta, nie daj Boże, do wózka, to nie chciałabym tak. A z żyłami też nie ma właśnie żartów, bo nie daj Boże, coś tam się zapcha, pójdzie w serce. Nie wiem, jak to działa, nie znam się na tym, ale o Jezu, no bardzo bym nie chciała źle skończyć. I tęskniłabym za wami oczywiście. <laughs> Ten filmik będzie bardzo długo trwał, pewnie w pewnym momencie przystopuję po prostu i poddrapię, jak już zobaczę, że tam będzie dłużej niż 12 minut. Tylko czy ja widzę literkę P? Nie widzę. Może jestem ślepa. Jedno jest pewne, jestem wyspanym człowiekiem. To już jest połowa sukcesu. Nie wiem, w jakim świecie żyłam, ale dopiero niedawno, znaczy niedawno, Boże, dopiero wczoraj zauważyłam, że już jest kolejne odcinki, te nowe Lucyfera. Obejrzałam 3, więc jeszcze mam co oglądać. Za książkę też się wzięłam, mam przeczytane pół książki. I ogólnie książek w kolejce mam jeszcze kilka. Jak ktoś by chciał poczytać sobie jakieś tam właśnie bardziej erotyki, bo w takich książkach gustuję, to mogę pożyczyć. Aby nie zniszczyć, <laughs> ale mogę pożyczyć. Dla mnie nie problem. Nie wiem, a wiecie, że na przykład właśnie wypożyczyłam książki Danusi. Dla mnie to naprawdę nie jest żaden problem. Takie książki, które ja właśnie czytam, znaczy te, co wypożyczałam Danusi, to nie były erotyki. Ale właśnie nie wiem, jeżeli oglądacie kanał Sylwii, ja wam dam do Sylwii kanału link w opisie. Jeśli możecie, będę wam bardzo wdzięczna, jak zostawicie jej komentarz pozdrowienia od Natalki. Czy tam Natalii, czy tam Natko Drapiemy. Będzie jej na pewno bardzo miło. Ona często właśnie mówi o książkach w moim typie. Ja nie zawsze komentuję jej filmiki, ale oglądam. Bardzo lubię ją słuchać, jest taka szalona. Fajne ma bluzy. O, bluz to akurat bardzo zazdroszczę. Podobają mi się mega, mega, mega te kaptury. Taka normalna, swojska dziewczyna, bym powiedziała, która mieszka za granicą. Także, a żebyście, nie wiem, żeby was bardziej zmotywować, to po prostu wybiorę jedną osóbkę, której tam podeślę jakieś coś do podrapania w ramach wdzięczności za te pozdrowienia. I co? Jakoś nie wiem, no nie mogę się tak skupić, bo jak gadam, to na pewno dużo, dużo przeoczę. <laughs> Dobra, znajdzie się, ale wiem właśnie z perspektywy widza, że tak aż się chce powiedzieć, że tu pominęłaś i się nie da, no bo ten filmik już jest nagrany, wstawiony i takie to denerwujące czasami jest. No ale co, musicie mi wybaczyć, jestem chora, ale tylko trochę. Bardziej bym powiedziała, że na głowę.
Często nie umiem mówić, nie umiem czytać, kurde. Ze mnie to już się śmieją, bo ja nawet właśnie w pracy jak byłam i nie mogłam się wysłowić, to nie powiem, że nie umiem się wysłowić, tylko mówię, nie umiem mówić, bo jakoś tak mi łatwiej. Miałam też taką fajną sytuację w pracy. Znaczy fajną, była bardzo wielka, <laughs> ogromna kolejka do obu kas i ja wszystkich tak obsługiwałam i jedna pani właśnie podeszła, mówi, proszę nic nie mówić, nic nie chcę, zapłacę, niech pani odpocznie. <laughs> I ja tak się na nią spojrzałam, przytaknęłam, nic się nie odezwałam. A to chodziło o to, że babeczka stała sobie w kolejce, kilka osób przed nią było, obsługiwałam. I ja właśnie, żeby to wszystko przyspieszyć, no to musiałam zarzucić tam swoje takie tempo tego mówienia, no nie? A moje tempo mówienia to jest mniej więcej tak. Dzień dobry, zaproponuję świeżo mieloną kawę, karta nawigator. Jeżeli jest, to poproszę, będzie tyle i tyle punktów. Zaproponuję też, jak ktoś brał fakturę, to mówię, zaproponuję też kartę Lotos Biznes. Możemy ją zrobić, potrwa to mniej więcej 5 minut. Więc ja to tak szybko, szybko do każdego <laughs> mówiłam. I niektórzy właśnie widziałam, że się chichrali w tej kolejce, że ja tak non stop, non stop, non stop. No i ta babeczka chyba się właśnie ulitowała, żebym już tak nie musiała nawijać, ale pamiętam wtedy, jak wróciłam do domu, to praktycznie się nic nie odzywałam, bo mnie gardło strasznie bolało. Właśnie takie rzeczy jak Cholinex, no to ona <laughs> na takie coś nie działa. No co, taka praca. Słuchajcie, taka praca, dostałam propozycję pracy jako asystentka stomatologiczna. Ja tam nie mam żadnych kursów i tak dalej, ale ogólnie za to, że jestem sympatyczną osobą. Babeczka powiedziała, że lojalnościówkę byśmy tam podpisali, pierwsza by była na rok i kursy ona opłaca, bo jej potrzebny jest pracownik. A że ja jestem taka fajna, sympatyczna, że ona lubi, jak ja ją obsługuję, no to by chciała, bo teraz obecnie tam jakaś dziewczyna jest do zwolnienia. Słuchajcie, bardzo, bardzo fajnie jest ze strony tej pani. Z tego, co mi mówiła, to zarobki też bardzo fajne, bo powiedziała, że na początek dostałabym do ręki 3,5 tysiąca. Aczkolwiek wiecie co, ja się bardzo boję dentysty. Bardzo. Te wszystkie to ja po prostu tak, na takiej zasadzie. I bez takiego końskiego znieczulenia, to już nie chodzi o to, czy boli, czy nie boli, tylko jak jestem na znieczuleniu, to się czuję, jakbym była na jakimś haju. <laughs> Nafaszerowana czymś. I ja na pewno bym nie podołała. Jeszcze jakby ktoś, o Boże, jakby wyciągała zęby przy... O Jezu. Nie wyobrażam sobie tego. Aczkolwiek bardzo miły gest ze strony tej kobiety. Ja to takie rzeczy doceniam. Mówię, ale pani miła, mówię, no chciałabym bardzo, tylko wiem, że no nie dam rady, znam też swoje możliwości. Mogę stać tutaj w pracy maksymalnie 24, bo już mi się zdarzyło. Aczkolwiek patrzeć na krew i na jakieś tam rany, wyciąganie czegoś komuś skądś tam i ona zaczęła się śmiać, no nie? Mówi, że ona tutaj do mnie przyjeżdża, zawsze u nas tankuje się, więc jakbym zmieniła zdanie, no to ona chętnie mnie zatrudni. Miłe, co nie? Nie spodziewałam się, że coś takiego mnie spotka.
Co jeszcze? Albo był taki pan, on do nas często przyjeżdża, widocznie ma najbliżej tankować się. To jest taki dziadek, staruszek, on jest na coś chory. Bardzo mu się trzęsą ręce, więc podejrzewam Alzheimera czy coś. No bo chyba przy Alzheimerze się tak ręce trzęsą, że on nie jest w stanie nic utrzymać, bardzo, bardzo mu latają. No i widziałam, że on tam stoi i nasz nowy pan płacowy nie bierze pieniędzy od takich ludzi, więc ci ludzie muszą przychodzić, więc ja sobie tak wyszłam za kasy, poszłam, mówię, dzień dobry, mówię, mogę wziąć od pana pieniążki, za chwilę przyniosę panu reszty i paragonik, żeby pan nie musiał chodzić, po co się męczyć. On, ten facet taki był szczęśliwy, no i ja wzięłam, przyniosłam mu reszty, ten mi wciska dwie dychy na piwku, ja nie chcę, <laughs> nie wzięłam. Ale ogólnie fajnie. Jakoś tak coś mnie tknęło, żeby wyjść, żeby się chłopina po prostu nie męczył. Bo bardzo jest mi szkoda tych starszych ludzi. Dzisiaj jakoś tak, nie wiem, coś tak czuję, że będziecie, że was zanudzam i jak wejdę w statystyki tego filmu po dodaniu, to już nie będzie zielonych, pięknych strzałek do góry. <laughs> Ostatnio jakoś tak no super szło, naprawdę bardzo ładnie, podobało mi się. Jak te wyświetlenia poszły w górę. Cieszyłam się jak małe dziecko, uwierzcie mi, naprawdę tak było. Kiedyś był właśnie taki czas, że miałam, nie wiem, 300, 200, 400 wyświetleń. Mówię, Boże, nic nie idzie. A teraz 800, 900, 1000 i fajnie. Ja się bardzo cieszę, że mam takie grono właśnie widzów. Wszystkich was bardzo, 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 bardzo doceniam za to, że jesteście ze mną, za to, że mnie wspieracie w komentarzach, bo to jest mega, mega fajne uczucie. Jak mi jest właśnie czasami tak źle i się chcę wyżalić właśnie o pracy i wam gadam i gadam i wy wtedy tam mi odpisujecie. Najbardziej uwielbiam właśnie komentarze typu, że obrażające w sumie mojego szefa. Nie wiem czemu, po prostu sprawia mi to taką przyjemność. Nie do opisania. <laughs> Jestem złym człowiekiem, Boże, jestem bardzo złym człowiekiem. Ja jakoś tak sobie drapię. Nawet nie wiem, czy czegoś nie pomijam. Wy zapewne już teraz wiecie, ja jeszcze nie. Każdemu się może zdarzyć. L, L, L. No, także zdrapeczki, cała paczka zdrapeczek, które właśnie będą za pieniążki z Tipply. No to już mam. Poprosiłam pana, bo był pan z Lotto ostatnio, żeby mi przyniósł jakieś zdrapki po 5 zł, jakąś paczkę zdrapek i zaznaczyłam, że chciałabym, żeby to były szczęśliwe zdrapki. Jeżeli by był tak uprzejmy wybrać coś specjalnie dla mnie, niech mnie zaskoczy, niech przyniesie coś. I pan wybrał dla mnie <laughs> Pszczółkę. Plaster miodu. Przyniósł mi plaster miodu i przyniósł mi drugą paczkę. Boże, na szczęście chyba. Taka biała zdrapka. Fajna. I powiedział, tylko ta, proszę panią. Ta dla ludzi, a tą pani weźmie dla siebie. Zobaczymy, może będzie jakiś fuksik, uda się coś upolować fajnego, wygrać. Chociaż bodajże ten zwrot jakikolwiek, żeby tam nie być za bardzo do tyłu. Ale bardzo fajny, taki pozytywny człowiek się trafił. Nowy w ogóle, on jest nowy. Jeszcze mnie lubi. <laughs> Jeszcze go o nic nie ścigałam. I co? A i przywiózł jeszcze, zostawił. Gdybym widziała, to bym powiedziała, pani, idź pan z tym. <laughs> Krzyżówki po piątaku. No ja tego nie lubię. Ja wiem, że tam są fajne wygrane, że można coś fajnego właśnie wygrać, aczkolwiek no nie. Ja po prostu nie. Raz tam od kogoś dostałam właśnie te krzyżówki, no to tam się udało dwie dychy wydrapać, co byłam po prostu w takim szoku, że nie wiedziałam, jak mam się zachować. Czekajcie, by. Nie widzę, by. A tak, no to nie jest moja zdrapka. Więc po prostu nawet nie otwierałam dla klientów, <laughs> tylko wrzuciłam do sejfu, bo nie mogę na nią patrzeć. Mamy U, mamy Udo. No i co? Ciekawa jestem właśnie, czy coś się wydrapie. Ogólnie, jeżeli ktoś właśnie dokładnie ogląda i jest teraz w tym momencie ze mną i słucha mnie, to chciałabym Wam tylko powiedzieć, że w pewnym momencie na którymś z odcinków zadam Wam jedno podchwytliwe pytanie i ten, kto odgadnie, wygra u mnie niespodziankę. Także na tą chwilę jest jedna niespodzianka. Coś tam podeślę właśnie do podrapania, coś słodkiego dla jednej osóbki, która pozdrowi Sylwię ode mnie. Żeby po prostu dziewczynie było bardzo miło. Ona jest super babka. Naprawdę super babka. Młoda dziewucha, bardzo lubię ją oglądać. Dziewucha, Boże. Kiedyś się obrażałam, jak ktoś tak mówił, a teraz wiem, że to jest normalne słowo. <laughs> Syn. <laughs> Dobra. Tu mamy Nil. Tutaj. O Boże, ten filmik już trwa 17 minut. Nie wierzę. Dobra, tą jedną zdrapię całą z wami, drugą naddrapię po prostu. No wiecie. <laughs> Przyjdę z końcówką, żeby was nie uspać tym filmikiem. O, zobaczcie, jak ja omijam. Nie wiem, czy ja w ogóle N drapałam, że tyle omijaków. N. No chyba drapałam. O, tu jeszcze. Boże.
Ostatnie trzy literki. Tutaj mamy J. Mogłoby wpaść C i R i wtedy już by było fajnie, bo już by był jakiś bonusik. J mamy tu i tu. Tu mamy J, także jest fajnie. Jedenastka. No zobaczymy. Jeszcze jest dwunastka. Niuli. Niuli dwunastka. Pozdrawiam Anię bardzo, bardzo, bardzo cieplutko. Dobra. I co dalej? A, mogliby dać. <laughs> H. Bonusu już nie będzie. W bonusie było tylko 7 dyszek, więc no. Sknery. H, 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 H. No, Lotto się ze mnie śmieje. W tym momencie. Dobra. Tu jest H. I co? Nie widzę tu szansy na nic dobrego. Chyba że będzie A. No jest Y. A Y. Tu mamy syn. Tu mamy Udo. I to jest wszystko. Tu Y nic nie zmienia. I tu Y też nic nie zmienia. Czyli jedenastka jest przegrana. Jest R i co? Pewnie J. Nie RB. Proszę bardzo. I filmik trwa 20 minut. Przyspieszę to. Będę szybko nawijać. Teraz złoty los. I co? Tutaj jest ciężko. O, chciałam powiedzieć, że ciężko jest zacząć. A tu proszę. Jest trójeczka, jest dwójeczka, jest 35, jest 19 i 18. Dobra, musiałam na chwilę przerwać. Więc szukamy trójki, dwójki, 35, 19 i 18, bądź sztabki. O, i mamy. <laughs> Mamy tak, 14, 49, siódemeczka, piątka, 46 i mamy tu 15, tu 15. Szkoda, że tutaj nie było. 36, 23, 17, też moja liczba, 33, czwóreczka jest obok, 47, 43, 37, 11, jedynka też moja liczba, 41, 39, 21 i 12, także no, na razie still 0-0 w tej rywalizacji. Mamy GCS. Ja sobie naddrapię już tą drugą krzyżówkę i zaraz do Was wrócę. Wróciłam. Troszeczkę mnie nie było, w sumie to już widać chyba po tym kolorze, że jest trochę ciemniej. <laughs> No ale co, naddrapałam, zostawiłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5. Czy coś mi się tu utworzyło? <clears throat> Mam ulga.
I Ada. Także mam po jednym słówku. I to jest z numerem 12. Teraz mam N. I powiem wam, że to nie jest tak, że ja się nie staram. <laughs> Musiałam liczyć cukry, jak byłam w pracy. Tam pewnego razu. To wam to opowiem. No i kiedyś tak szef powiedział, że no tego się nie liczy tak sztuka do sztuki, bo tego jest dużo, tam tysiąc sztuk w pudełku, więc na oko. No i mniej więcej moje liczenie na oko wyglądało tak, że no pamiętałam, że tam ze 3 dni wcześniej dokładałam te cukry i że te cukry były, więc wpisałam cukrów 600, takich małych saszetek. Wróciłam sobie do domu. <clears throat> Koło 21 szef dzwoni do mnie. Nie wiem, odbierać, nie odbierać, odbierać, nie odbierać. Odebrałam. Tak, szefie. Natalio. Nie, on mówi Natko. Już przywykł, bo wszyscy w pracy do mnie mówią Natka. Więc on też tak mówi. I mówi, jak liczyłaś cukry? No, na oko. I <laughs> śmiać mi się z tego chce. Ale mówi, no ale wpisałeś, że jest 600, a no a nie ma, ani jednego nie może znaleźć, w ogóle pudełka nie ma. Więc no gdzie to jest? Ja mówię, no szefie, no pod kawiarką musi być, jakiś czas temu dokładałam, ostatnio kiedyś. Mówię, było, to tak wpisałam, ale dobra, to na oko jak sprawdzałaś, to znaczy, że tam zaglądałaś? No nie, no na oko to na oko. No i potem coś tam mówi, no ale tak się nie robi, a ja do niego, szefie, o, 3 słowa, zobaczcie, jest dyszka, fajnie. Ja do niego mówię, szefie, to nie jest tak, że ja się nie staram. Jak on zaczął się śmiać, słuchajcie. To aż ja zaczęłam się śmiać i <laughs> jak sobie to przypomnę, to mi też dalej się chce śmiać. Że po prostu jest jeden taki tekst, którym, no, którym można go jak się mówi, zmiękczyć, no. <laughs> To nie jest tak, że ja się nie staram. Teraz mamy C. Ciekawe, czy te F w końcu wpadnie, chociaż wątpię w to. I nie no, wątpię w to. Ale jak na razie, no to rywalizacja wygląda mniej więcej tak, że krzyżówka wygrywa.
<clears throat> A tu poleciałam z tymi zakreślaczami. Dobra. Teraz C jest tu. Mogłoby coś jeszcze wpaść. O, mówisz i masz. Kolejne słowo, ale fajnie. <laughs> O, i C, i kolejne słowo. No i znowu się cieszę, jeszcze bardziej się cieszę. C, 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 dobra. I teraz ostatnia tutaj. Tutaj mam Ada tylko. Jest C, więc mamy jeszcze Bach. I co? Więcej nie widzę. Co by tu musiało wpaść jeszcze, żeby to było lepsze? E nie wpadnie, bo za dużo, ale mogłoby wpaść albo Z, albo S. Z, S. No to wtedy i tu by było Z, i tu by było S, to nie wpadnie. <clears throat> No, słabo to widzę. Znaczy i tak jest dobrze, nie narzekam. <laughs> I co mamy? Mamy T. Tu jest jacht. Tu w teza. Dobra, więc tu mam dwa słowa. Teraz tu w mit. O, w sumie but mogłoby być. Pucy but. Coś mi jakieś y się kojarzy. A, w tamtej było y, dobra. Szukam ty. No i to wszystko. I w tym mam, tu mam T, tu mam T. No i wszystko i tak. Tutaj bonus nie wpadł, bo nie było E, a w bonusie było. No w bonusie było 200. Fajnie. A tutaj mam, już sprawdzamy. Y nie było, M nie było. S też nie było, bo mówiłam, żeby się przydało. E, E, E. No i dobra, a Z, Z też nie było. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć słów, kochani, to jest 30 zł. O, no. Ja tam się cieszę. Zobaczymy, tu jest E.
E i E. No i fajnie. No to zobaczymy, jak tam złoty los. Rywalizacja jak na razie wcale nie najgorzej, <laughs> bo jest jakaś wygrana. 3/4 się zwróciło, tak? Bo wkład było 40 zł. I tu mamy z numerem 17, to jest mój numerek, szukamy 30, Boże, 47, 39, 33, 13 i 9 lub sztabki, tak? Tak. A mamy co? 15, 6, no i jest sztabka. <laughs> No i fajnie. Wygraj przypisaną, no ale jest, kurczę, ale jest, super, ja się bardzo cieszę. 26, 34, 45, 35 też nie ma. 41. O, moja 17, widzicie, czasami to się sprawdza. 12 to jest oboczek, 22, trójeczka, 8 obok, 36, 18, 49, mamy 39, 38 obok, 11, 24 i 40. Pod sztabką jest dyszka kontrolne CCC. No i dobra. Słuchajcie, no dzisiejszą rywalizację, jakby nie było, było tak, dwie krzyżówki i dwa złote losy, ciosy, jak zwał, tak zwał. <clears throat> Po jednej, jedna wygrała krzyżówka, jeden złoty los, po jednej przegranej. No ale zwycięzca może być tylko jeden. Krzyżóweczka dała 30 zł, 5 słów ulga, owoc, Jordan, jak czytał, tak czytał, jar i coś tam. No, nieważne. Więc mamy 30 zł, a złoty los dał sztabkę i pod sztabką, o, to nie ten złoty los, nie umiem patrzeć. I pod sztabką jest dyszka, czyli dzisiejszy odcinek, dzisiejsza rywalizacja nie kosztowała mnie nic, czyli jest naprawdę super, bardzo się z tego cieszę. No i co? Dziękuję, że przyszliście, obejrzeliście odcinek.
Tutaj mi się strasznie, o, nie chwieje się. Zapraszam na kolejne. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę, komentarzach. Mam kupę czasu, więc chętnie sobie z Wami popiszę. No i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku na moim kanale. W kolejnym odcinku ja Wam powiem, pokażę, co mam. O, na kolejny odcinek mam małe krzyżóweczki od numeru 1 do numeru 5. Więc będziemy drapać małe krzyżóweczki. No to co? Buziaki, miłego wieczorku. Pa, pa, pa.